Cześć kochani, witajcie na YouTube. Ja przepraszam najmocniej, ale mam jakieś problemy z Instagramem. Także próbuję się połączyć, ale Instagram dzisiaj płata mi figle. Także jesteśmy na YouTubie, ale jeszcze chwilkę mi dajcie, żebym mogła... No świetnie. Mnie porozłączało i nie mogę uruchomić live'a na Instagramie. Mam nadzieję, że teraz się uda. Trzymajcie kciuki. trzy, dwa, jeden. Cześć kochani, witajcie na Instagramie, witajcie na YouTubie. Przepraszam za drobne opóźnienie. <laughs> Na YouTubie wszystko się uruchomiło tak jak trzeba, natomiast Instagram zaczął mi płatać figle, ale z minutowym opóźnieniem już jesteśmy. Witam Was bardzo serdecznie w ten środowy poranek, słuchajcie. To już jest dziewiętnasty live. No i dziewiętnasty live i coś się wykrzaczyło na starcie. Witam pierwsze osoby, które dołączają. Wyślijcie serduszko, dajcie znać, że tu jesteście. Zróbcie sobie kawę i zaczynamy tą środę z kawusią, z pięknym słoneczkiem za oknem. Mam nadzieję, że spędzicie miło ze mną jakieś piętnaście dwadzieścia minut o poranku. Witam, witam, witam kolejne osoby. Dla osób, które są nowe, które są tu po raz pierwszy, ja się szybciutko przedstawię i zaraz będziemy przechodzić do dalszej części live'a. Ja nazywam się Anna Turek, od dwunastu lat działam w internecie. Najpierw był to blog moim zdaniem kropka b, od dziesięciu lat jest to kanał na YouTube o tej samej nazwie, czyli moim zdaniem kropka b, a od roku tworzę markę biżuterii ANNTU, markę biżuterii dla pozytywnych kobiet z kamieniami naturalnymi. I właśnie dzisiaj jesteśmy tutaj na live'ie marki ANNTU i świętujemy pierwsze urodziny ANNTU. Muszę powiedzieć, że zastanawiałam się, jaka powinna być taka dokładna data tych urodzin marki, dlatego że Ja o marce myślałam od początku zeszłego roku. Jakieś pierwsze zajawki, logo to chyba pojawiło się w lutym, o ile dobrze pamiętam. I wtedy zapraszałam Was na Instagram ANNTU, a później z czasem odkrywałam coraz więcej szczegółów tej marki i pokazywałam produkty. I właśnie trzeciego kwietnia rozpoczęłam serię Insta Stories, na której pokazywałam Wam kolejne produkty przez kilka kolejnych dni, a później rozpoczął się pre-order. No i zastanawiałam się, czy to ma być data pokazania produktów, czy to ma być data startu sprzedaży, ale ostatecznie stwierdziłam, że umówmy się, że to będzie trzeciego kwietnia, urodziny marki ANNTU. Ja w ogóle bardzo lubię kwiecień, dlatego że ja swoje własne urodziny również mam w kwietniu, za niedługo, także kwiecień jest mi bardzo bliskim miesiącem, dlatego też chciałam, żeby moja marka miała urodziny w kwietniu. Chciałam teraz z Wami pokrótce podsumować ten rok <laughs> tutaj działalności ANNTU, bo ja bardzo lubię sama takie podsumowania, na przykład ANNTU w liczbach. Ale poczekajcie do dalszej części tego live'a, dlatego że z okazji właśnie urodzin ANNTU będę miała dla Was bardzo fajny konkurs. Konkurs, jakiego jeszcze nie było, bo to będzie pierwszy konkurs ANNTU, mam nadzieję, że nie ostatni, ale o szczegółach za chwilkę. Natomiast jeżeli chodzi o ANNTU w liczbach, to w ciągu ostatniego roku, tego pierwszego roku działalności, w ANNTU pojawiły się aż cztery kolekcje biżuterii. Pierwsza była to kolekcja bransoletek z kamieniami naturalnymi dla znaku zodiaku. Bransoletki są na sznurku makramowym i zawierają kamienie naturalne dobrane do każdego znaku zodiaku. Kolejną kolekcją była kolekcja kolczyków i tutaj one nie są dopasowane do znaku zodiaku, ale również zawierają kamienie naturalne, kamienie takie jak malachit, jak kryształ górski, ja mam teraz właśnie kryształ górski, jak lapis lazuli, jak jaspis oraz agat, także kolekcja nazywa się Natura i miała premierę w zeszłym roku latem. Kolejną kolekcją, nie mam tutaj, żeby Wam pokazać, ale była męska kolekcja bransoletek, bransoletek z kamieniami naturalnymi, też dedykowanych dla znaków zodiaku, czyli męski zodiak. Są to bransoletki na gumce z lawą wulkaniczną i z kamieniami naturalnymi. Premiera była w zeszłym roku we wrześniu, także jeżeli macie jakichś bliskich mężczyzn, z którym chcecie sprawić prezent, to oczywiście w ANNTU też coś dla nich znajdziecie. I najnowsza kolekcja, kolekcja naszyjników, która miała premierę w tym roku. Jest tutaj dwadzieścia sześć naszyjników. Ja wiem, że znaku zodiaku jest tylko dwanaście, ale mamy kolor, wersję srebrną i wersję złotą. Jest to stal chirurgiczna w kolorze srebrnym i złotym. A dodatkowo są dwa naszyjniki srebrny i złoty z cytrynem, wprowadzone na Waszą prośbę. One nie są przypisane do żadnego znaku zodiaku, aczkolwiek cytryn sam w sobie jest kamieniem znaku dla aż czterech znaków. Dla barana, dla wagi, dla lwa i dla bliźniąt. <clears throat> Także E, troszkę tych produktów w ANNTU już jest, no właśnie jak mówimy o liczbach, to aktualnie w ofercie ANNTU jest sześćdziesiąt dziewięć produktów, dlatego że do tego dochodzi jeszcze możliwość wymiany sznurka w bransoletkach makramowych. E, kolejne liczby, no to dzisiaj na przykład mamy dziewiętnasty live. E, w międzyczasie w ciągu tego roku ukazało się trzysta postów na Instagramie i obserwujących na Instagramie jest Was pięćset trzydzieści osiem osób. Każdą osobę bardzo witam serdecznie, ściskam i dziękuję, że ze mną tu jest i że pomagacie mi tworzyć tą markę biżuterii, dlatego że gdyby nie interakcja z Wami, gdyby nie Wasze zainteresowanie tą marką, gdybyście nie chcieli kupować tych produktów, to moja działalność tutaj byłaby zdecydowanie bez sensu. E, tak jak mówiłam, już pojawiły się cztery kolekcje. E, w ciągu tego roku ANNTU obsłużyło sześćdziesiąt sześć zamówień, e, natomiast co mnie najbardziej cieszy, to dwie rzeczy, e, a właściwie trzy. <laughs> Pierwsza rzecz jest taka, że bardzo często są to zamówienia na więcej niż jeden produkt. E, kolejna rzecz, która mnie ogromnie cieszy, że wracacie do marki ANNTU, dlatego że podobno jeżeli klient wraca, to znaczy, że jest zadowolony i to mnie strasznie, strasznie cieszy. Mamy grono wiernych, stałych klientów, także ja wiem, co to są za osoby, wiem, że są tutaj też na live, także bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście z marką ANNTU i że z każdej kolejnej kolekcji coś dla siebie kupujecie, że kupujecie te produkty też na prezenty, że kupujecie dla siebie, dla mamy, dla siostry, dla koleżanki, bo właśnie takie na przykład bransoletki makramowe są świetną opcją na prezent, na urodziny na przykład. I kolejna rzecz, trzecia, która mnie ogromnie, ogromnie cieszy, to to, że ANNTU ma sto procent zadowolonych klientów. W ciągu tego roku pojawiła się tylko jedna osoba, która poprosiła o wymianę kamienia, dlatego że kamień nie do końca odpowiadał jej na temu, co było na zdjęciu. Ja zawsze też zaznaczam, że to są kamienie naturalne i one się mogą troszkę od siebie różnić. No i wiecie, ja zdjęcia robię raz, a później robię kolejne produkty dla Was na zamówienie. Natomiast, ponieważ tamta pani bardzo prosiła, wymieniłyśmy bransoletkę na inny kamień i również trafiła do grona zadowolonych klientów, także zwrotów i reklamacji w ANNTU nie ma żadnych. To mnie bardzo cieszy, dlatego że to też pokazuje, że kierunek jest dobry, dlatego że jeżeli byłoby dużo sprzedaży, a bardzo dużo zwrotów i reklamacji, no to znaczy, że coś z tą biżuterią byłoby nie tak. Natomiast jeżeli Wasz odbiór jest taki pozytywny, to mnie to strasznie, strasznie cieszy. Jeżeli jest inaczej, to <laughs> napiszcie, żebym nie żyła w jakiejś własnej bańce i łudzie, ale na podstawie tych danych, które mam, wyciągam właśnie takie wnioski. Jeżeli chodzi jeszcze o ANNTU w liczbach, to ANNTU, czyli mój sklep, ma aktualnie aż sześć adresów internetowych. W sześciu miejscach w internecie pod sześcioma adresami znajdziecie ANNTU. To wydarzyło się niedawno. Było to podyktowane tym, że odniosłam wrażenie, że ANNTU Jewelry jest trudne do wymówienia. W momencie, kiedy ja sama chciałam komuś podyktować ten adres mojego sklepu internetowego, no to z tym jewelry mieliśmy duże problemy, z literowaniem było bardzo śmiesznie, kończyło się zazwyczaj na tym, że ja musiałam zapisać ten adres internetowy, W internecie tutaj jak kontaktuję się z Wami przez Instagram na przykład jest może troszkę łatwiej, bo mogę podać linka, mogę napisać ten adres, natomiast ponieważ mnie to zaczęło doskwierać, to wykupiłam kolejne pięć domen. Już Wam o tym wspominałam, ale przypomnę, sklep ANNTU, ten sam sklep jest teraz pod domeną ANNTU Jewelry, tam już nie ma żadnych dodatków P L ani nic, pod domeną antu kropka p l, antu kropka com kropka p l, ANNTU kropka e u, a także ANNTU Jewelry pisane łącznie i potem jest P L i ANNTU Jewelry pisane łącznie kropka com kropka p l. Czyli mamy sześć adresów internetowych. Nie wiem, czy w kolejnym roku będzie aż sześć, dlatego że domeny wykupuje się na rok. Na razie jest sześć, ja sobie będę obserwować, z których adresów korzystacie najczęściej, ale myślę, że z tym antu kropka p l zostaniemy na pewno. Jako ciekawostkę muszę Wam powiedzieć, że domeny kropka com i P L są najtańsze, one są czasami nawet po dziesięć złotych, natomiast domena jewelry kosztuje bodajże czterysta złotych, tak mniej więcej. Także no, <laughs> zaszalałam trochę z domeną i zrobiłam sobie takie kuku, że jest to domena mm, trudna do wymówienia. Eee, Czego ja jeszcze się nauczyłam, tworząc tą markę biżuterii, markę ANNTU, oprócz y, tworzenia samej biżuterii i wykonywania jej ręcznie, no bo to jest jakby oczywiste samo przez się, to cały czas uczę się też o kamieniach naturalnych, pogłębiam tą wiedzę, doszkalam się, czytam, studiuję i tak dalej, żeby wiedzieć o tym jak najwięcej i żeby móc Wam przekazać też te właściwości kamieni i to, jak z nimi na przykład pracować. Ale także uczę się marketingu, uczę się ustawiania reklam w internecie, uczę się kręcenia reelsów, dlatego że nie pamiętam dokładnie, kiedy ja zaczęłam moje reelsy kręcić, ale to, co jest dzisiaj, a to, co było ten rok temu, to jest niebo a ziemia. Wiem, że na początku miałam duże opory, że moje pierwsze reelsy były tworzone na szablonach, były tworzone głównie ze zdjęć, że ja pod gotowy szablon podstawiałam zdjęcia i w ten sposób jakoś próbowałam raczkować. Natomiast teraz staram się w tym doskonalić i muszę Wam powiedzieć, że jest to zupełnie inna bajka niż na przykład kręcenie YouTube'a, dlatego że kręcenie YouTube'a jest dla mnie dużo łatwiejsze, tam jest dłuższa forma, ja mogę się rozgadać oraz ym, nie ma tyle efektów specjalnych. Ten montaż dla mnie jest łatwiejszy, bo po prostu sobie docinam kawałki, sklejam w całość i już jest gotowy film. Natomiast e, Reelsy, ponieważ jest to krótka forma, e, trzeba nagrać, trzeba zmontować, ale też ten montaż musi być dużo, dużo bardziej dynamiczny. Witam kolejne osoby, e, które do nas dołączają. Ja już tutaj gadam od dziesięciu minut. Ten live oczywiście będzie zapisany zarówno na Instagramie, jak i na YouTubie, bo jesteśmy, przypominam, w dwóch miejscach. Jesteśmy na Instagramie ANNTU oraz na moim kanale na YouTubie na moim zdaniem kropka b. Także możecie oglądać tego live'a w dowolnym miejscu, gdzie Wam wygodniej. Natomiast ja później postaram się go zapisać, tym bardziej, że będzie konkurs, ale konkurs rozpocznie się właśnie po zapisaniu tego live'a, dlatego że muszę tam wrzucić do opisu regulamin tego konkursu i o tym już za chwilę. Jeszcze tylko dokończę, że właśnie kręcenie rolek to jest zupełnie coś innego. Ja się tego cały czas uczę, w tym miesiącu jadę na kolejne szkolenie, do Ewy Rogali, do Rezydencja Luxury Hotel na szlifowanie swojego warsztatu właśnie w zakresie Reelsów. Mam nadzieję, że widzicie tą różnicę. Natomiast do Was mam też takie pytanie po tym roku ANNTU i właśnie po tej mojej działalności tutaj w internecie. Napiszcie też proszę, możecie tutaj w komentarzu do tego live'a, czy wolicie na przykład moje treści bardziej o kamieniach i ich właściwościach, czy bardziej pod kątem modowym, jak dobrać biżuterię do stylizacji, jak dobrać stylizację na okazję, dlatego że wiem, że obydwa te kierunki jakby łączą się z moją biżuterią, z produktami ANNTU, ale chciałabym wiedzieć, co Was bardziej interesuje. A teraz, teraz o konkursie. Tak, teraz o konkursie, a na koniec odpowiem jeszcze na Wasze pytania, dlatego że wczoraj, jak nagrywałam stories zapraszające Was na tego live'a, to zadałam Wam też pytanie, czy Wy macie jakieś pytania na temat marki ANNTU, a propos takiego Q and A. Także, także na koniec odpowiem na te pytania, a teraz może o konkursie. O, dziękuję za komentarze. Piszcie, że zdecydowanie lubicie kierunek modowy. Okej, dzięki za info. Bardzo dziękuję, wezmę to pod uwagę. Dobrze, dobrze. A teraz konkurs. Ja tutaj mam spisane wszystkie warunki, ale Wam też wkleję to do opisu pod tym live'em. Na YouTubie możecie to już przeczytać, bo chyba udało mi się to już wkleić wcześniej. Jak ten live zostanie zapisany, on będzie zapisany tak jak rolka, to wtedy proszę Was, abyście w komentarzu, ale wtedy, nie teraz, bo te na żywo mi znikną, wtedy w komentarzu bardzo Was proszę, żebyście napisały, jaka jest Wasza ulubiona albo wymarzona biżuteria. Liczy się kreatywność tych komentarzy, bo to będę brała pod uwagę. Możecie pisać wierszem, możecie pisać dowcipem, jak najbardziej kreatywnie, ale te odpowiedzi o Waszej ulubionej lub wymarzonej biżuterii chciałabym, żeby były prawdziwe, dlatego że no, chciałabym zdobyć jakieś informacje od Was i troszkę Was podpytać, co lubicie. Więc to jest też dla mnie takie źródło informacji, co lubicie, jaką biżuterię chciałybyście nosić albo jaką biżuterię nosicie. Czyli ulubiona albo wymarzona biżuteria, komentarz jak najbardziej kreatywny, dowcipny, zabawny. Niech Was poniesie fantazja, może być wierszem, prozą, rymowanką. I tak, konkurs będzie trwał tydzień, czyli od dzisiaj po zakończeniu tego live'a do dziewiątego kwietnia i ja wyniki tego konkursu ogłoszę za tydzień na kolejnym live'ie, czyli dziesiątego kwietnia o godzinie dziesiątej spotkamy się na kolejnym live'ie tutaj na ANNTU i wtedy ogłoszę Wam wyniki konkursu. E, tak, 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 tak. Dodatkowo, jeżeli macie takie życzenie, to możecie zaobserwować profil ANNTU, jeżeli jeszcze tego nie robicie na Instagramie, oraz udostępnić tą rolkę, która będzie zapisana z dzisiejszego live'a, z tym konkursem, na swoich social mediach, u siebie na przykład na Instagramie, na stories, żeby więcej osób dowiedziało się o tym konkursie. Nie są to warunki obowiązkowe, ale będzie mi bardzo miło, jeżeli to zrobicie.
O wynikach powiedziałam, to teraz nagrody, tak? Powiedziałam, że będą wybierane kreatywne komentarze, a jakie będą nagrody, już Wam pokazuję. E, oczywiście pokażę tylko przykładowe, ale coś Wam chciałam pokazać. Pierwsza, e, nagrody będą trzy, tak? Trzy miejsca i pierwsza nagroda to będzie zestaw biżuterii, czyli naszyjnik i bransoletka. Tutaj Wam pokazuję akurat zestaw dla Skorpiona, ale to jest tylko przykład. Będziecie mogły wybrać dowolny znak, na przykład Wasz znak zodiaku i dowolny kolor naszyjnika, czyli albo srebrny, albo złoty. Czyli taki zestaw bransoletka plus naszyjnik dla dowolnego znaku w dowolnym kolorze to będzie pierwsza nagroda. Druga nagroda? Druga nagroda też będzie dowolna do wyboru dla Was, już Wam pokazuję, ale tutaj mam do pokazania, o, bransoletka i będzie to właśnie dowolna bransoletka dla dowolnego znaku zodiaku. Będziecie mogły wybrać czy dla Was, czy dla kogoś, kogo chcecie obdarować. Tu pokazuję Wam akurat bransoletkę dla bliźniąt. Ona przychodzi zawsze z karteczką z opisem właściwości kamieni, także macie taki komplet. To mamy drugą nagrodę i trzecia nagroda to będzie coś, czego jeszcze nie ma w sprzedaży w ANNTU, ale za niedługo będzie miało swoją premierę, także przedpremierowo ktoś będzie mógł wygrać bransoletkę szczęścia. Bransoletkę szczęścia na czerwonej, jedwabnej nici z cytrynem i tutaj właśnie mamy opis bransoletki oraz opis właściwości cytrynu, także dostajecie dwie karteczki do tego i bransoletka prezentuje się następująco, o może jeszcze na YouTubie, tak? Na czerwonej jedwabnej nici tutaj mamy jedną kuleczkę cytrynu i tą bransoletkę, ona nie ma zapięcia, ja Wam pokażę, tą bransoletkę sami sobie tutaj zawiązujecie i nosicie ją tak długo, aż się zerwie. W trakcie zawiązywania tej na bransoletki, zawiązujecie ją na siedem węzełków, myślicie sobie życzenie, prosicie też o zawiązanie tej bransoletki osobę, która Wam dobrze życzy i jak bransoletka się przerwie, to życzenie powinno się spełnić. Także to będzie nagroda trzecia. Trzy nagrody. Tak jak powiedziałam, zestaw biżuterii dowolny do wyboru, znak przez Was wybrany, bransoletka dla dowolnego znaku damska oraz trzecia nagroda, czyli bransoletka na szczęście. Trzy nagrody, konkurs trwa tydzień, mam nadzieję, że wszystko jasne. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania do tego konkursu, to piszcie. Postaram się wkleić wszystko w opisie, żeby było jak najbardziej jasne i konkurs startuje zaraz po zakończeniu tego live'a, jak ja go udostępnię na Instagramie jako zapisaną rolkę. I dla osób, które oglądają na YouTube, to ten konkurs działa właśnie na Instagramie. Także jeżeli możecie, to napiszcie odpowiedzi konkursowe tam. Mnie będzie po prostu to łatwiej zebrać w jednym miejscu. Natomiast jeżeli jakaś zabłąkana owieczka napisze odpowiedzi na YouTubie, to myślę, że też wezmę to pod uwagę, dlatego że ja widzę wszystkie komentarze, nic nam nie zginie. Teraz łyczek kawy.
Tak, przypominam jeszcze o pytaniu, które zadałam wcześniej, ono nie jest konkursowe, ale dajcie znać, czy w moich rolkach interesuje Was bardziej temat modowy, jak dobrać biżuterię do stylizacji, albo co jest modne w biżuterii, czy temat taki ezoteryczny o kamieniach, o ich właściwościach i tak dalej. Tak, o tym powiedziałam, o tym powiedziałam, o tym powiedziałam. No to teraz przechodzimy do Waszych pytań. Pytania, które pojawiły się najczęściej, to pytania o, o to, kiedy pojawią się metale szlachetne, czyli biżuteria ze srebra i ze złota. To było pierwsze pytanie, które się pojawiało najczęściej i kolejne, kiedy będą kolczyki ze srebra. Bo ja ostatnio wspominałam, że planuję stworzenie kolekcji kolczyków dopasowanych do znaku zodiaku, bo tego jeszcze nie ma, bo te kolczyki, które są, to była kolekcja Natura, kolekcja żywioły. No i powiem tak, jeżeli chodzi o srebro i złoto, chciałam, żeby to było w maju, ale chyba nie zdążę, dlatego że czas leci strasznie szybko i biorąc pod uwagę to, ile mam już rzeczy zaplanowanych na kwiecień, chyba nie zdążę wystartować z tym w maju. Tym bardziej, że jeszcze oprócz samego uruchomienia metali srebra i złota w sklepie, doszłoby do tego zaprojektowanie kolejnej kolekcji, więc na to już chyba nie starczy mi czasu. Zobaczę, czy uda się w czerwcu, natomiast jeżeli nie zdążę na czerwiec, to prawdopodobnie przesunę to na wrzesień, żeby nie robić tego w wakacje. W zeszłym roku w wakacje miała premierę kolekcja kolczyków i moje wnioski są takie, że jest to zły moment na premiery, dlatego że wszyscy są zajęci wypoczynkiem, wyjazdami, opalaniem, przebywaniem na słońcu, a nie siedzeniem w internecie i robieniem zakupów. Więc ym, powiedzmy, jest to teraz pół na pół, albo będzie to czerwiec, albo będzie to wrzesień. Myślę, że jeszcze na bieżąco będę Was informować. I tak, rzeczywiście zastanawiam się nad tym, żeby to najpierw była kolekcja kolczyków. Rozważałam jeszcze temat zrobienia kolczyków zodiakalnych ze stali chirurgicznej, ale może poczekam i wprowadzę już je z metali szlachetnych, przynajmniej ze srebra. Nie wiem, czy od razu się uda ze złota, dlatego że wiecie, ja mam z tymi znakami zodiaku jeden problem. Ich jest aż dwanaście. A jeżeli ja chcę zrobić biżuterię w dwóch kolorach, to mnie się z tego robi dwadzieścia cztery produkty, co dla mnie jednoosobowo jest dosyć dużym przedsięwzięciem, żeby jednoczasowo stworzyć dwadzieścia cztery produkty, zrobić im sesję, opisy do sklepu i tak dalej. Tym bardziej, że wszelkie poradniki a propos wprowadzania kolekcji biżuterii mówią, wprowadź dziesięć, osiem produktów w jednej kolekcji. A ja porywam się na dwadzieścia cztery. No to sami rozumiecie ciężar tutaj tej, tej sytuacji. Natomiast tak, jak najbardziej o tym myślę, więc albo to będzie czerwiec, albo to będzie wrzesień. Ale na pewno w tym roku, dlatego że to jest mój priorytet rozwoju marki na ten rok. Jeżeli tego nie zrobię, to w zasadzie na koniec tego roku mogę markę zamykać.
Myślę, że ten rok też będzie kluczowy. Ja tak naprawdę dałam sobie w mojej głowie trzy lata na rozwój marki. No i jeżeli ten rozwój nie będzie zgodny z założeniami, to, to wtedy marki nie będzie. Tak, takie są moje plany i założenia. Myślę, że trzy lata to jest taki dobry czas, żeby zweryfikować moje pomysły i moją wizję tej marki. Także ja już chyba powiedziałam wszystko, co chciałam. Teraz jeszcze łyczek kawy i czekam, czy macie jakieś pytania. Bardzo Wam dziękuję, że jesteście tutaj ze mną na tym live'ie, pomimo środka tygodnia, pomimo takiej porannej godziny. Ja wiem, że wiele osób jest w pracy, chociaż mam nadzieję, że może dzisiaj niektórzy mają wolne, bo wiem, że ten tydzień jest taki troszkę świąteczny. W ogóle jeszcze na zakończenie odpowiem Wam, jaką ja dzisiaj zrobiłam śmieszną rzecz, a mianowicie totalnie pomyliły mi się daty. Cud, że ja o tym live'ie nie zapomniałam, ale pomyliły mi się daty i wydawało mi się, że dzisiaj jest czwartego kwietnia i czwartego kwietnia moje dziecko w przedszkolu miało mieć urodziny koleżanki, więc my dzisiaj pod pachę prezent, pognałyśmy do przedszkola z prezentem. Ja wróciłam do domu i naszła mnie taka refleksja, że dzisiaj chyba nie jest czwartego kwietnia, tylko jednak trzeci i że te urodzinki to są jutro, a nie dzisiaj. Na szczęście pomyliłam się w tą stronę, że dziecko poszło z prezentem do przedszkola, bo gdybym się pomyliła w drugą stronę i ona poszła bez prezentu, to mogłoby jej być e, przykro. E, Także poprosiłam panie w przedszkolu e, wiadomością, żeby przechowały ten prezent do jutra, prezent się nie zepsuje. No mam nadzieję, że Zosia nie będzie za bardzo rozczarowana, że nie ma dzisiaj imprezy. Trudno, matka zakręcona. Zresztą przed świętami też byłam tak zakręcona, że obawiałam się, że w piątek wystartuję z koszyczkiem do kościoła, dlatego że totalnie nie wiedziałam, jaki jest dzień tygodnia. Żyłam tylko od dyżuru do, do dyżuru i było to dla mnie wszystko w pełnym biegu. Zresztą dzisiaj też w biegu, dlatego że jutro dyżur, a dzisiaj ma przyjechać dostawa nowej pralki. No bo stara niestety <laughs> nie udało jej się naprawić. Dobra, ale koniec o mojej pralce. O tym więcej pewnie dowiecie się we vlogach. Także jeżeli chcecie, wiecie, mojego życia, to zapraszam na YouTube, bo tam we vlogach pewnie mm, historię życia pralki opowiem. Zapraszam Was do konkursu. Konkurs trwa tydzień, a ja już dzisiaj uciekam. Bardzo Wam dziękuję za to, że byliście ze mną, że jesteście z ANNTU, że przez ten rok jesteście tutaj i tworzycie ze mną tą markę. Dziękuję za odpowiedzi, że kierunek modowy, wezmę to pod uwagę, już nawet mam pomysł na kolejne live'y, może z kimś, kto lepiej zna się na modzie niż ja. A tymczasem uciekam i widzimy się za tydzień w środę o dziesiątej rano, bo przez cały kwiecień widzimy się na live'ach w środę o dziesiątej rano. Życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się, pa pa!